Załóżmy, że na panelu zmywarki pojawił się błąd. Tak bywa, ale bez stresu. Z Bosch Home Connect wystarczy parę kliknięć, by rozwiązać tego typu problem. Aplikacja natychmiast pokazuje opis usterki i proponuje szybkie porady, na przykład sprawdzenie filtra. Jeśli to nie pomoże, zgłoś diagnostykę zdalną, a Twój telefon połączy się bezpośrednio z centrum serwisowym Boscha. Technik zdalnie odczyta dane Twojego urządzenia dokładnie tak, jakby był na miejscu u Ciebie w domu. W większości przypadków dostaniesz natychmiastową instrukcję postępowania. Jeśli jednak potrzebna będzie ingerencja serwisu, to technik umówi ją od razu, przekazując kompletne informacje o potrzebnych częściach zamiennych. Nie będzie mowy o pomyłce, a Ty oszczędzasz czas i nerwy. Wszystko dzięki zdalnej diagnostyce w Bosch Home Connect. Wejdź na kanał Max Kuchnie i obejrzyj serię naszych poradników dotyczących działania aplikacji Bosch Home Connect. Korzystaj ze swoich urządzeń świadomie. Max Kuchnie. Z nami urządzisz cały dom.